Teraz stoję sam, tak brakuje jej. Ja prosiłem ją trzymać moją dłoń, sam powinienem wziąć, przyznaję, to mój błąd. Ja prosiłem ją być jak bliżej mnie. Teraz stoję sam, tak brakuje jej. Ty mój Wenus, ja twój Mars. Troszkę smutny, wolny bas. Ja w stronę damy mam romans. Dama lubi ze mną spać. Ty mój Wenus, ja twój Mars. Troszkę smutny, wolny bas. Ja w stronę damy mam romans. Mama lubi ze mną spać. Zabiorę cię na Mars. Pierwszym rejsem X-Space. Romantyczny Elon Musk. Rezerwuję parę miejsc. Chcesz zaciągnąć mnie na Wenus? Ja nie mam z tym problemów. Już miałeś na nas pomysł. Ty mój bezgraniczny kosmos. Zabiorę cię na Mars. Pierwszym rejsem X-Space. Romantyczny Elon Musk. Rezerwuję parę miejsc. Chcesz zaciągnąć mnie na Wenus? Ja nie mam z tym problemów. Już miałeś na nas pomysł. Ty mój bezgraniczny kosmos. Ja prosiłem ją.
Musisz w końcu dorosnąć, zanim odlecisz w kosmos. Chłopaku, mów mi prosto, non stop. Zabierz mnie dziś z tego kraju, ja nie pani Maju. Zarezerwuj parę miejsc w obie strony, just in case. Jeśli jesteś Elon Musk, to znalazłeś swoją Grimes. Okładka Financial Times, samochody, ruski house. Myślę o tym cały czas.